W ubiegłym roku wiele mediów w naszej ojczyźnie, zwłaszcza tych o tematyce religijnej, przychylnej wierze, podawało piękną informację, że oto młody, 27-letni mężczyzna Michał Ulewiński przeszedł 1700 kilometrów pieszo z 3-metrowym, ważącym 15 kg krzyżem na ramionach, czyniąc ten znak krzyża nad całą naszą ojczyzną, bo trasa wiodła od Bałtyku aż po Giewont, od Gniezna aż po Sokółkę, więc ten znak krzyża został nakreślony. Michał razem z Matką Bożą Fatimską, która peregrynuje dzięki temu, że jest jej kustoszem, odwiedza od października ubiegłego roku naszą ojczyznę, nasze miasta i dzisiaj jest z nami przez najbliższy tydzień, będzie pośród nas. Będzie się z nami modlił i za nas modlił, za naszą ojczyznę, o łaskę wytrwania w wierze dla tych, którzy trwają, i łaskę nawrócenia i nawracania się dla nas wszystkich, a zwłaszcza tych, którzy oddalili się i są obojętni religijnie. Również w duchu wynagrodzenia Matce Bożej. I prosimy bardzo serdecznie, teraz to będzie takie króciutkie świadectwo, część właściwie świadectwa Michała, aby się z nami podzielił, jak Bóg przez Matkę Bożą działa, jak to się zaczęło w Twoim życiu, bracie, jak trwa. Będziemy mieli okazję spotykać się z Michałem przez ten tydzień, też rozmawiać. Kto będzie chciał, to jest do naszej dyspozycji. A program naszej modlitwy i spotkań podamy w najbliższą niedzielę. Natomiast jutro, ponieważ jest to taki czas jeszcze bez ogłoszeń parafialnych, to jutro po mszy świętej o godzinie 8 będzie modlitwa różańcowa i po mszy świętej o 17 wystawienie Najświętszego Sakramentu i również modlitwa różańcowa. Serdecznie prosimy Cię, bracie, abyś głosił imię Pana. Zobaczycie, czy włączony jest.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, teraz będzie krótko, może historię takiego z mojego nawrócenia to przełożymy na kolejny dzień w przyszłym tygodniu, ponieważ mi to zajmie trochę sporo czasu i nie da się tego tak w 10 minut powiedzieć. Teraz bym chciał coś powiedzieć na temat właśnie tej peregrynacji, tych dwóch kolumn, które tutaj widzimy. Kochani, w 1993 roku siostra Łucja pisała, że Fatima to Boży tydzień, a my jesteśmy w jego trzecim dniu. I pomimo, że objawienia się już skończyły, jednak sama Fatima trwa nadal i ma zakończyć się triumfem niepokalanego serca Maryi. Zanim to jednak nastąpi, świat musi zostać oczyszczony i jak wiemy z trzeciej tajemnicy fatimskiej, podczas tego oczyszczenia zginie wiele narodów. Pan Bóg jednak przygotował ratunek dla świata w niepokalanym sercu Maryi i właśnie dlatego jako wspólnoty, które tworzą męski różaniec, zorganizowaliśmy tą peregrynację, żeby otworzyć się na całą wspólnotę Kościoła w Polsce i żebyśmy wspólnie realizowali to, o co Matka Boża w Fatimie prosiła, ponieważ dzięki temu grzesznicy będą się nawracać, w naszej ojczyźnie zapanuje pokój, a my podczas tego czasu, gdy Pan Bóg dopuści, aby skutki i konsekwencje naszych grzechów dosięgły cały świat, zostaniemy ukryci w niepokalanym sercu Maryi. Tak jak ksiądz mówił, w zeszłym roku pokonałem Polskę z krzyżem, to była taka pielgrzymka, pokonałem 1700 kilometrów. Ja wtedy czułem takie pragnienie w sercu, żeby wziąć ze sobą figurkę Matki Bożej, żeby podczas tej pielgrzymki Maryja mi towarzyszyła. Ale spotkałem się z założycielami Męskiego Różańca, ja im opowiedziałem, co chcę robić i na koniec naszego spotkania właśnie powiedzieli, że chcą zorganizować taką peregrynację i ja to odebrałem jako takie osobiste zaproszenie od Maryi, że ja jej nie muszę brać wtedy w tą pielgrzymkę moją, ponieważ będę z nią jeździł po Polsce. No jak widać, tak się stało. Podczas tej mojej pielgrzymki Pan Bóg wiele mnie nauczył, ale szczególnie wspominam taką jedną sytuację. To był 8. dzień mojej podróży. Spałem wtedy w Poniatowie u proboszcza. Rano wyszedłem stamtąd. Po jakichś 5 kilometrach podjechały do mnie dwie panie od księdza proboszcza wysłane i powiedziały mi, że już nie muszę się dzisiaj martwić o nocleg, ponieważ mam załatwiony nocleg w miejscowości, do której się udaję. Proboszcz po prostu zadzwonił do kolejnego proboszcza, no i poprosił, żeby mnie przyjął.
Dołączył do mnie Mirek, taki mój znajomy, żeby mi pomóc nieść krzyż. No i idziemy razem, no i nagle w pewnym momencie przed nami zatrzymuje się samochód, jakieś 30-40 metrów, mężczyzna otwiera drzwi, wyciąga aparat i w tym momencie, jak on wyciągnął ten aparat, to zatrzymał się koło nas, naprzeciwko nas bus, z którego wysiadają dwie panie. Jedna trzyma w ręku banknot 100-złotowy i od razu leci i daje mi ten banknot. I w tym momencie ten mężczyzna zaczyna robić zdjęcia. No ja pierwsze, co sobie pomyślałem, mówię, no jakaś prowokacja, pewnie ktoś z Gazety Wyborczej przyjechał, żeby jakąś prowokację ustawić, potem tam nieładnie opisać. No ale dobra, idziemy dalej. Ten mężczyzna cały czas jeździł, robił zdjęcia, już strasznie mnie irytował, ale uśmiechałem się, starałem się być miły. No i doszliśmy już do tej miejscowości i na krzyżówkach trzeba było skręcić w lewo 100-200 metrów i był kościół. No i my dochodzimy, skręcamy, ja się patrzę, on tam stoi przed tym kościołem z aparatem i jak nas tylko zobaczył, to już zaczyna robić zdjęcia. Wchodzi za nami do kościoła, ja już naprawdę strasznie się zirytowałem tym wszystkim. Mirek do mnie podszedł, mówi, że słuchaj, ja już muszę jechać, jakiś nocleg sobie znaleźć. Ja mówię, dobra, no to jedź, ja jeszcze zostałem w kościele, 5 minut się pomodlić. Wychodzę, patrzę, a oni stoją we dwóch, rozmawiają. No ja myślę, no pewnie go tam wypytuję o jakieś szczegóły tej całej pielgrzymki. Podchodzę do nich, naprawdę zdenerwowany, już mało brakło, żebym nie wybuchnął. I Mirek do mnie mówi, przywitaj się, to jest ksiądz proboszcz. Ja tak usłyszałem, <laughs> uśmiechnąłem się, tylko ładnie się przywitałem. Te wszystkie złe myśli <laughs> odeszły. Ale właśnie zacząłem się zastanawiać właśnie, dlaczego tak jest, że po prostu, że tak daje się, że właśnie tu Pan Bóg mi uświadomił właśnie dwie sprawy. Jak powiedział faryzeuszom, że nie sądźcie po zewnętrznych pozorach, ale wydajcie wyrok sprawiedliwy. I też przypomniał mi, że diabeł istnieje i że krąży jak lew ryczący i szuka, patrzy kogo pożreć. I to, że właśnie on takie myśli podsuwa, tak, że my nie wiemy tak naprawdę, jak wygląda rzeczywistość, ale wedle po prostu naszego widzimisię tego, jak się sytuacja składa, to sobie już dorabiamy jakąś ideologię i tu właśnie tak było w tym przypadku. I zastanawiałem się, dlaczego właśnie tak jest, że ja no daję się tak po prostu wodzić, że te myśli, że nie potrafię jeszcze do końca tych myśli rozeznać. I właśnie Pan Bóg mi tutaj to pokazał przez tą peregrynację, przez te dwie kolumny.
Ja tak tylko krótko przytoczę. Te kolumny zaczerpnęliśmy z proroczego snu świętego Jana Bosko. Była burza na morzu, duży statek, który święty utożsamił z Kościołem, a wokół niego było wiele mniejszych statków, które ten okręt Kościoła atakowały. I wydawało się, że go zatopią, że odniosą zwycięstwo nad Kościołem. I gdy sytuacja już była beznadziejna, nagle z morza zaczęły wyłaniać się dwie kolumny. Na pierwszej kolumnie była Matka Boża, a na drugiej Pan Jezus ukryty w Przenajświętszym Sakramencie. I gdy Ojciec Święty te kolumny zobaczył, skierował okręt Kościoła w ich stronę i gdy dopłynął do nich, to taki łagodny wiatr powiał, naprawił wszystkie szkody, a sami nieprzyjaciele już nie mogli podpłynąć, zaczęli się atakować między sobą, a część uciekła. I to jest właśnie świadectwo dla każdego z nas, ponieważ ten okręt Kościoła możemy utożsamiać z nami, a te mniejsze okręty z przeróżnymi pokusami, którymi jesteśmy na co dzień atakowani przez szatana. I właśnie jeżeli oprzemy swoje życie na tych dwóch kolumnach, czyli będziemy odmawiać codziennie różaniec, poświęcimy się niepokalanemu sercu Maryi, będziemy adorować Pana Jezusa ukrytego w Przenajświętszym Sakramencie, karmić się Nim, jak to jest tylko możliwe, najlepiej codziennie i przestrzegać tego, co nam Pan Jezus przez całe swoje życie zostawił, to wtedy diabeł od nas ucieknie, a Pan Bóg przez swoją łaskę będzie leczył wszystko to, co grzech w naszej duszy zniszczył. Tylko to musi być nasza decyzja. Czy zechcemy oprzeć swoje życie na tych dwóch kolumnach i pozwolimy, żeby Pan Bóg każdy nasz dzień uświęcał, czy też po prostu damy się wodzić szatanowi za nos. Kochani, życzę Wam błogosławionego weekendu. Szczęść Boże.
Dziękujemy Michałowi za taką mini katechezę fatimską. No i czekamy właśnie i będziemy się wspólnie modlili, czekamy, by Matka Boża nas prowadziła do Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie.